Patrzcie.
A, atakuj go, Piotruś! To jest do wygrania, ja też już jestem! Adam, latuj, Adam! Nie, nie uciekać, nie uciekać, jak bramkarze, jak bramkarze, tutaj się dzieje, Yasuo! Yasuo!
OPDP.
Witam Cię, widzu, serdecznie w drugiej części serii OPDP, w której wspólnie zmierzamy do platyny w League of Legends. W pierwszej serii nauczyliśmy się tego, że jestem szmatą, że do niczego się nie nadaje i że najprawdopodobniej platyna nigdy w życiu mi się nie uda. W dzisiejszym odcinku gościnnie wystąpi Piotr Prus i Adam Szymczyk z kanału komediowego WIP BROS. Chłopacy robią trochę cringe'owe materiały, ale zostawcie im kciuka w górę za to, że się starają. Możecie zostawić też suba na tym kanale, ponieważ świeży kanał, nowy kanał, fajnie jak byłyby subiki. A my po prostu rozpocznijmy tą wspaniałą rozrywkę. Od padliny do platyny.
OPDP.
Wiecie, jaki fajny ma ulti Ekko? Że się cofa w czasie.
No, wiem. No.
Od szóstego levela biega za mną taki duszek i gdy kliknę R, to się cofam do miejsca, w którym byłem poprzednio i cofam mi HP do wtedy, ile wtedy miałem.
No to nie da się ciebie zabić.
No, no to się dziwisz, da się i to bardzo często. <laughs> A jaki słodziutki ten fizik. A czemu ty jeszcze skina nie masz?
Nie mam pieniędzy.
No ale na skina?
A pokaż, jak twój wygląda, cybernetyczny.
Co, nie fajny skin, Piotrek?
Nie.
Czemu?
No taki zwykły. Niczym się nie wyróżnia.
No, nie zmienił jakoś.
A wiem właśnie trochę, nie chciałem tego mówić.
W ogóle mnie nie...
Chciałem kupić licealista Eko, jedyny się wyróżniał jakoś. To mi wczoraj wszyscy na czacie, nie, dawaj, dawaj, jest na promocji, ten jest zajebisty. I jakoś tak pod wpływem presji kupiłem i...
No ale dobra.
A za 1800 jest taki, co gada głosem Bedoesa, Eko. Albo to bliżej może być. O, idzie do mnie, szmata. Ła! Mać!
O, no nie widziałeś, że jest dwóch tam. Kurwa, padłem.
Ajajajajaj. Gratuluję, kumpel, to był bardzo dobry gang.
Dziękuję.
No ty kurwo! Czemu to zrobiłeś?
Co?
Zabiłeś go?
Nie.
A, myślałem.
Dawaj ją, dawaj ją.
Dawaj, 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 leć już, leć już, leć już, leć już, leć już.
Ja rzucam ulti. O, ale pięknie weszło to ulti, co?
Kurde.
Nie powiesz, że nie weszło ładnie, Wojtku.
Zajebiście. No weszło zajebiście.
No teraz wiem.
Trzymajmy się kotka.
Dobra, już pizda.
Dobra, nie pomogło. Ajajaj!
A, nie wiedziałem, że przegraliśmy.
Ale niespodziewana rzecz.
Ja byłem w sklepie.
Daj to spokój, akurat siedzę.
Troszkę nas zniszczyli, no.
Ja w sklepie sobie.
OPDP.
Nara, na, nara, nara, na, nara, nara, na, nara, nara, na, na. Niech myślą, że mnie nie ma. Ja wtedy, kumpel, wlecę całe na niebiesko. Co ona robi?
Czemu tak sporo? Co on robi? Co on robi, kuźwa no? I patrz, ja potem gram z takimi na błocie.
Co robią?
Po co takie rzeczy robią? Źle, że takie rzeczy robią.
Co robił?
Nie robi się takich rzeczy tak, grając z nami tak. No jestem.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj to coś.
Poczekaj, biegnę.
I dawaj to drugie coś. Lecimy, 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 Piotruś.
Wal, wal, wal mnie.
Ja tak walę trochę, walę trochę, walę. Ajaj, ale...
Ajaj, ale nam się.
Jak widzicie, drodzy widzowie, jestem już na etapie dostosowywania swego ekwipunku pod drużynę przeciwną. I pod moich teammateów. To już jest mocna rzecz. Ale często jest, że atakujemy, a widzę, że się wszyscy też uciekają w różne strony. To jakby jest na dwoje babka wróżyła. Po prostu jesteśmy... Nie, jak coś tacy do pizdy.
Patrzcie na mnie.
Atakuj go, Piotruś, kurwa, my zaraz wstaniemy.
Dawaj, dawaj go!
Dawaj go!
Dobrze, dobrze!
Napierdaj!
Dobrze!
Adam, latuj! Adam, Adam, Adam! Adam, szybko!
Wlatuje, wlatuje!
Lecieć! To jest do wygrania, ja też już jestem!
To jest do wygrania!
Dobrze, i dobrze, opuszujemy to, opuszujemy to!
Dawaj!
Serio, nie, gorsze gry by się wygrywało.
Obrona, obrona!
No jakbyśmy to wygrali.
Obrona!
To mi się rozpierdoli.
Obrona się ten smokowy tak wala.
No dawajcie ją, no.
Ona myśli, że to rozwali.
No bo to rozwali.
O kurwa. Ja!
Ale on się regeneruje, szybko panowie! Nie, nie uciekać, nie uciekać, jak bramkarze, jak bramkarze, tutaj się dzieje, Yasuo!
Dobra, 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 jestem.
Yasuo!
Gdzie jest Yasuo?
Yasuo, dawać go!
Poczekajcie, powoli.
No dobrze, to już będzie ciężkie. A to, no.
Kurde, była szansa.
Sekundy zabrakło.
OPDP.
Jest kilka takich postaci, które są uważane za najbardziej frajerskie i za najbardziej nubskie. I na pewno wśród tych postaci jest Master Yi. Tak przynajmniej było, jak grałem w drugim sezonie. Dlatego ku wielkiej mojej uciesze wezmę sobie tą postać i mam nadzieję, że się nafiduję, bo z tego co kojarzę, bardzo łatwo jest się nim nafidować. Dzisiaj zagram sobie nim w dżungli. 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 I tu właśnie rozpoczynamy, moi drodzy, tak zwane wielkie nafidowanko. W sensie, że ja będę nafidowany. Kurwa mać! Przecież można było dwóch ubić! Dwóch można, ale dobrze, dobrze. Co ja się denerwuję? Co ja taki nerwusek jestem? W ostatnim odcinku byłem krytykowany, może i słusznie, że za dużo przeklinam. Dzisiaj wam pokażę, że można w LoLka grać kulturalnie, bez wyzwisk, bez przekleństw. A tamto, co było przed chwilą, powiecie, ja przed chwilą przeklnąłeś. No to zapomnijcie o tym, bo każdemu się zdarzają błędy. Jakiś taki humorek od razu lepszy, jak człowiek takim masterkiem zagra. Po co to szukać jakiś? To jest szczęśliwy Wojtek. Tak wyglądam. Tak, bardzo się cieszę, że wreszcie sobie nie fiduję i że moja nazwa wreszcie nie ma pokrycia w mojej grze. Kurwa, nie po to tracę ulti, żebyś mi podkradł jeszcze. Miałem się wychillować tą grą, a się znowu denerwuję. To ze mną jest problem, nie z tą grą. A zaatakuj tylko to, no jest po tobie.
Dobrze, Wojtek, ale ty jesteś wspaniały. Nikt mi nie mówi, to sam sobie będę mówił. Ja wiedziałem, że padnę, ale bum, ale bla, bla. Ale najmocniejsza z tej drużyny to jest wieża. Patrzcie, patrzcie, jaki tutaj masterek, jakie tutaj damage robi. Bo zaraz wezmą cię zamiast Jankosa do drużyny. A teraz zobaczmy, moi drodzy, czy jeżeli sam zrobię Dragona, to czy go zrobię, czy go nie zrobię. Nie zrobię. Tak, taka informacja, jakby ktoś chciał wiedzieć. No dobra, zabij se, bo tam i tak już przegrywacie, to sobie zabij chociaż. Ale mam tyle pęgi, że jak teraz wrócę, to was wywrócę. No dobrze, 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 no. OPDP. 12-4 statystyki na Mastery, ale mnie to nie satysfakcjonuje. Ja wiem, że tą postacią da się wykręcić zdecydowanie fajniejszy wynik, także moi drodzy, jeszcze raz próbujmy Mastera i sprawmy prawdziwy pogrom. Yasuo, dominacja dżungli, część druga. O, zobaczcie, jak fajnie, jaka drużynka. <laughs> Hehe, ale fajnie. Kto to takie to, co to? <laughs> Kurwa, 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 chuj, chuj, chuj. Ja wcale nie przeklinałem, moi drodzy. Te piknięcia były dlatego, bo po prostu powiedziałem swoje hasło do Lola. To jest ten moment. Walę triple killa. Nie wierzysz? No to zobacz. A wierzyłem <laughs> przez chwilę, że mi się to uda. Chciałbym taką sytuację, żeby tak wszyscy popadali z mojej drużyny. Tak sobie wymarzyłem. A. Zostaję sam. Ich pięciu. Każdy ma tyle życia, co na jednego hita. I wtedy wlatuję ja. I padam w ostatnim momencie. Co się dzieje? Jakie zamieszanie? Spokojnie. Skończcie. Zezwalam wam. Możecie to skończyć.
Dzięki bardzo za obejrzenie drugiego odcinka serii OPDP, gdzie wspólnie zmierzamy do platyny. To wszystko. Zapraszam Was, moi drodzy, do tego, żebyście po prostu żyli. Żyjcie, bądźcie zdrowi, bo jeżeli będziecie niezdrowi, to umrzecie i nie zobaczycie trzeciej części serii OPDP. A wtedy byłbym bardzo smutny, bo będzie mi przykro. Żegnam Was serdecznie, cześć.